Jak planować produkcję wielomodułową, by maksymalizować efekty? Oto 5 zasad. 1. Już na etapie scenariusza planowanie całej realizacji w ten sposób, by obejmowała koncepcja różne dodatki, czyli przeformatowania, skróty, a także dodatkowe rzeczy typu sesja zdjęciowa, czy na przykład nagranie do radia. 2. Uniwersalne podejście do ujęć, czyli od razu założenie, że realizuje się zdjęcia pod piony, kwadraty, poziomy, a także różne wersje montażowe, tak by nie trzeba było wracać na dzień zdjęciowy. 3. Optymalizacja na etapie harmonogramu, czyli już zaplanowanie na dniu zdjęciowym wszelkich możliwości wykorzystania w 100, a nawet 150% dnia zdjęciowego. Tak równocześnie się działy różne rzeczy, czyli na przykład dwa sety kamerowe lub sesja zdjęciowa i film w tym samym momencie. Wykorzystanie nowych technologii na planie zdjęciowych, jak na przykład Unreal, gdzie możemy w czasie rzeczywistym podglądać efekty postprodukcji. 5. Na koniec dobranie odpowiedniego zespołu i sprzętu, tak by w 100% zoptymalizować czas na planie, czyli dana ekipa jest odpowiedzialna za daną kategorię na przykład realizacji. Po więcej przeczytaj w poście na górze.